Cześć, Domin.
Cześć, Dominik, patrz.
Organizujemy dla ciebie zlot tutaj samochodów. Wszyscy przyjechaliśmy motorami, autami. Mam nadzieję, że szybko do nas wstaniesz.
Wszyscy dla ciebie. Mam nadzieję, że się szybko obudzisz i to zobaczysz i będziesz przeszczęśliwy. Czekamy na ciebie bardzo, bardzo, bardzo mocno i pamiętaj, jesteśmy z tobą. Nie jesteś sam.
Trzymamy za ciebie kciuki mocno.
Obudź się, chłopiec, obudź.
Wracaj do nas.
Pięknie dziękujemy. Pięknie dziękujemy. Dzięki.
Kto wymyślił tą imprezę?
Wymyślił to Kuba razem z bratem, całe zorganizowanie tutaj, a my pomagamy jako dobre duszyczki dla Dominika.
Ilu to może być ludzi, ile maszyn?
No, zgłosiło się do całego tego zgromadzenia ponad pół tysiąca osób, więc miejmy nadzieję, że tyle też przybędzie. W tej chwili nie jestem określić, ale jest ogrom ludzi dla Dominika.
Oprócz samego zlotu coś będzie się działo?
Tak, 10 sierpnia na wydawach za panią Bujak będzie festyn specjalnie dla Dominika. Od 15 do 21 będzie dla maluszków, od 21 będzie taki drobny dancing.
Po co tu jesteście?
Dla Dominika, jak oczywiście. Życzymy dużo zdrówka i wszystkiego dobrego.
Zaproponowałeś niesamowitą akcję. Na czym to dokładnie polega?
A więc śpiewam piosenki dla różnych znajomych mi osób, których mam znajomych na Facebooku, w zamian za tak zwane Bóg zapłać, co łaska, na rzecz Dominika, który aktualnie właśnie jest w śpiączce, jak wszyscy wiemy, bo ma trafić do takiego miejsca, gdzie wybudzają ludzi w śpiączce, a jak wiemy, pobyt w takim miejscu bardzo dużo kosztuje, więc no mówię, skoro sobie i tak śpiewam dla znajomych, a wcześniej robiłem też takie akcje, no to dlaczego by nie, nie?
Zaśpiewałeś już coś?
Tak, już aktualnie 3 piosenki wyszły, następne 4 są w produkcji. Tak sobie pomyślałem, że póki co, skoro nie ma takiego nawału, to będę puszczał jedną dziennie. Także do środy mamy zapewniony materiał. Do czwartku, przepraszam.
A na czym to konkretnie polega? Ktoś wpłaca, zamawia, dedykujesz?
Sytuacja wygląda tak, że osoby zwracają się do mnie na Facebooku i mówią, po prostu pytają o dany kawałek, czy jestem w stanie ewentualnie, bo tak jak proszę, żeby było od lat 90. wstecz. No i co? No i potem proszę o ten <laughs> Bóg zapłać, dostaję screena z potwierdzeniem przelewu, ma być jak w banku, jak jest potwierdzenie przelewu, no to lecę z koksem i jest udostępniane tak jak kolejka pokazuje.